W pierwszym dniu imprezy Artego pokonało C C C Polkowice siedemdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu, a Ślęza zwyciężyła A Z S Uniwersytet Gdański osiemdziesiąt osiem do pięćdziesięciu trzech. W tym drugim meczu, który właśnie oglądamy, właściwie od pierwszych chwil Ślęza miała ogromną przewagę, ale ze względu na problemy z konstruowaniem ataków wrocławianki nie zbudowały tak wysokiego prowadzenia, jakby sobie tego życzył trener Arkadiusz Rusin. W efekcie po dziesięciu minutach Ślęza prowadziła dwadzieścia jeden do siedmiu. Atak A Z S-u przebudził się po rozpoczęciu drugiej kwarty, ale już jej finisz należał do wrocławianek. Seria jedenaście zero w ostatnich minutach dała Ślęzie prowadzenie do przerwy czterdzieści siedem do dwudziestu dwóch. Po przerwie trochę rozluźnienia u gospodyń i trzecią część meczu wygrywają gdańszczanki dwadzieścia do siedemnastu. Na zakończenie pierwszego dnia wrocławskiej Iglicy wróciła Ślęza z pierwszej połowy, ostatecznie demolując przeciwniczki. Finał był niezwykle zacięty, ale nie udało się pokonać Artego. Porażka siedemdziesiąt jeden do siedemdziesięciu trzech z jednym z faworytów Ekstraklasy jest zapowiedzią, że wrocławianki stać także w tym sezonie na wielkie wyniki. Pierwszy raz turniej Wrocławska Iglica został rozegrany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, ale na drugą edycję kibice w stolicy Dolnego Śląska czekali aż do roku dwa tysiące czternastego. Wówczas zawody zyskały miano memoriału legendarnej koszykarki Ślęzy i reprezentantki Polski Teresy Kępki-Swędrowskiej. Od zeszłego roku impreza rozgrywana jest również ku pamięci Eugeniusza Spisackiego, którego uważa się za ojca koszykarskiej sekcji wrocławskiego klubu. Iglica to nie tylko rywalizacja seniorek. W akcji oglądaliśmy również przyszłość polskiego basketu. W sobotę odbyła się tak zwana Mała Iglica, dwumecz towarzyski pomiędzy Ślęzą Wrocław a M K S-em Polkowice. Dla obu zespołów zmagania w ramach Małej Iglicy to ostatnie sprawdziany przed rozpoczęciem rozgrywek młodzieżowych. Tradycyjnie już spotkania zaplanowano na sobotnie przedpołudnie, aby po ich święcie koszykówki dziewczynki mogły obejrzeć z trybun zmagania swoich starszych koleżanek. To było świetne wejście w nowy sezon, podobnie jak u rywala za miedzą w Ekstraklasie. Śląsk rozbił przeciwnika, tym samym śladem poszli szczebel niżej gracze W K K. Choć początek wcale tego nie zapowiadał. Goście po kilku minutach prowadzili dziesięć do pięciu. Szybko znaleźli się jednak w trudnej sytuacji. Ekipa Niedbalskiego, bliźniacza do stylu z poprzedniego sezonu, zaczęła grać szybko i drużynowo. Świetnie w tej układance odnaleźli się nowi Piotr Niedźwiecki i Tomasz Prostak. Gospodarze szybko odskoczyli na dziesięć punktów, a po kilku kolejnych akcjach było już nawet trzydzieści osiem do dwudziestu trzech. Później stracili siedem punktów z rzędu. Był to jeden z kilku przestojów, który przytrafił im się w tym spotkaniu, ale nie pozwoliło to koszykarzom z Kołobrzegu nawiązać walki o zwycięstwo. W drugiej połowie obraz gry się nie zmienił. Gospodarze zdołali przekroczyć granicę stu punktów, zwyciężając ostatecznie różnicą dwudziestu oczek. Drużyna gospodarzy trafiła dwadzieścia cztery na trzydzieści pięć prób za dwa oraz szesnaście na trzydzieści cztery próby za trzy. W K K miał też aż dwadzieścia dziewięć asyst. Najlepszym aktorem tego widowiska Tomasz Prostak, zdobywca dwudziestu trzech punktów, miał też osiem asyst i pięć zbiórek. Piotr Niedźwiecki do dwudziestu jeden punktów dołożył siedem zbiórek i cztery bloki.
W Enerdze Kotwicy można wyróżnić tylko dwóch koszykarzy. Bartosz Wróbel zdobył dwadzieścia jeden punktów oraz miał osiem zbiórek. Jakub Stanios do dwudziestu oczek dołożył sześć asyst. W drugiej kolejce ekipa z Wrocławia zagra na wyjeździe w Prudniku. Tam zawsze gra się bardzo ciężko, ale pamiętajmy, że doskonale tę halę zna Tomasz Prosta, który właśnie Pogoń zamienił na W K K. Nadzieja więc na końcowy sukces całkiem spora. A W F się zmienia każdego roku, co ważne, otwiera się też na mieszkańców Wrocławia. Inwestycje, które mają miejsce na uczelni, powodują, że obiekty Akademii są w coraz lepszym stanie i coraz więcej osób może z nich korzystać.
Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani do inwestycji, o których mówiłem od paru lat. Spięliśmy budżet, rozpoczynamy pierwszą inwestycję, która nazywa się remont stadionu lekkoatletycznego przy ulicy Witelona dwadzieścia pięć, który chcemy otworzyć również dla społeczności Wrocławia. Chcemy, aby od Parku Szczytnickiego ludzie biegający mogli tam wbiec, porozgrzewać się, porozciągać i dalej, dalej pobiec, a jak będą chcieli, to mogą się monitorować u nas.
Przed uczelnią stoi wiele wyzwań dotyczących nie tylko polepszenia infrastruktury. A W F przede wszystkim skupia się na studentach i ich przygotowaniu do rynku pracy. Uczelnia chce też organizować wydarzenia sportowe, które spowodują, że wrocławianie jeszcze bardziej będą zakochani w szeroko pojętej kulturze fizycznej.
Jeżeli chodzi o plany naukowe, w dalszym ciągu utrzymanie kategorii A, czyli tej, która nam gwarantuje znakomitą jakość nauki, modernizacja, ciągła modernizacja i dostosowanie programów kształcenia do rynku i oczekiwań rynku i organizacja, czyli organizacja dużych wydarzeń na terenie kompleksu Stadionu Olimpijskiego, wspólnie z miastem, wspólnie z Urzędem Marszałkowskim Województwa Dolnośląskiego.
Działania uczelni są doceniane nie tylko we Wrocławiu, ale w całym kraju i także za granicą. Nasza A W F od lat jest czołową sportową uczelnią Polski. Wielu może nam pozazdrościć kadry dydaktycznej, infrastruktury, otwarcia na świat i niezwykłych studentów. Warto dodać, że wybitni polscy sportowcy chcą studiować na wrocławskiej uczelni. To dla niej jest najlepszą reklamą.
Bardzo jesteśmy dumni. Działania, które robimy, nie robimy dlatego, żeby być najlepszym, tylko dlatego, żeby zaspokajać oczekiwania i potrzeby rynku. A jeżeli to się przekłada jeszcze na to, że rzeczywiście jesteśmy w tym topie, no to ja jestem szczególnie, szczególnie zadowolony.
Z okazji inauguracji roku akademickiego na ręce rektora wpłynęły liczne listy gratulacyjne. Było pismo od prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy, od prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego i ministra nauki i szkolnictwa wyższego pana Jarosława Gowina. W zawodach wystartowały wszystkie dolnośląskie kluby. Był to dla nich doskonały sprawdzian, by zobaczyć, w jakiej są dyspozycji. Łącznie zobaczyliśmy w akcji trzydziestu zawodników z takich kuźni talentów jak Śląsk Wrocław, Max Tytan Oława, K P C Górnik Polkowice, Polnica Wierzbno, U K S Talent Wrocław. Byli też goście z Zielonej Góry i znanego nam dobrze klubu M O S Opole. Liczba przełożyła się w jakość, bo poszczególne pojedynki w kategoriach momentami były niezwykle ciekawe. A jakie wnioski po memoriale?
Że mamy kilka talentów, nad którymi intensywnie trzeba pracować. Turniej był rozgrywany w pięciu kategoriach wiekowych. Juniorzy do lat siedemnastu tu wygrał Bartosz Kocyło z Górnika Polkowice. W kategorii juniorów do lat dwudziestu triumfował Jakub Zieliński z Tytana Oława. W grupie wiekowej młodzieżowców do lat dwudziestu trzech najlepszy był natomiast Michał Żerek z Mosu Opole. Na pomoście zaprezentowały się także panie. W kategorii do lat siedemnastu Karolina Michałek z Talentu Wrocław najlepsza, a w grupie do lat dwudziestu trzech zwycięstwo Weroniki Wolas ze Śląska Wrocław. Drugie miejsce w tej grupie zajęła Natalia Pawlik i ona pojedzie na Mistrzostwa Europy Juniorów do lat dwudziestu w Bukareszcie. Wśród chłopców Bartosz Kocyło jest kandydatem do wyjazdu na Mistrzostwa Europy, które odbędą się w Eliacie na początku grudnia. To zawody dla juniorów do lat siedemnastu. Warto pochwalić także indywidualnie Jakuba Zielińskiego, który wyrwał sto czterdzieści pięć kilogramów, podrzucił sto osiemdziesiąt trzy, co dało trzysta dwadzieścia dziewięć kilogramów łącznie. Świetny wynik, dodajmy, że sztangista jest pewniakiem na wyjazd do Bukaresztu. Wyróżnienie otrzymali też byli zawodnicy trenera Aleksandra Machowskiego. Wojewoda dolnośląski Paweł Hreniak przyznał małe upominki. Otrzymali je bracia Mirosław i Włodzimierz Chleboszowie, Remigiusz Świercz, Zbigniew Świtalski, Bogdan Kusiński i Walerian Gańcarczyk. Obie strony porozumienia osiągnęły już w lipcu, ale ze względów formalnych dopiero teraz umowa mogła ujrzeć światło dzienne, mówiła przedstawicielka sponsora. Nie podano szczegółów finansowych kontraktu. Prezes Śląska Piotr Waśniewski przyznał jednak, że jest on lepszy dla klubu niż poprzednia umowa sponsorska, także z firmą z branży bukmacherskiej. Nowy sponsor Śląska otrzymał między innymi reklamę na stadionowych bandach i miejsce z przodu koszulki meczowej piłkarzy. Dotychczas widniało tam logo Fundacji na ratunek dzieciom z chorobą nowotworową. Wrocławski klub będzie nadal udostępniał nieodpłatnie fundacji miejsce na strojach meczowych. Tym razem na tylnej części koszulek W K S-u znajdzie się logo Przylądka Nadziei. Do tej pory Śląsk grał z logo fundacji między innymi dzięki nowemu sponsorowi. To on zgodził się, by przód koszulek był wykorzystany do momentu oficjalnego przedstawienia swojej firmy jako głównego sponsora klubu. Koszulki z reklamą fundacji, w których do tej pory rywalizowali piłkarze Śląska, trafią na licytację, z których dochód zostanie przekazany na leczenie małych pacjentów. Pierwsza koszulka kapitana drużyny Krzysztofa Mączyńskiego została kupiona przez nowego sponsora głównego W K S-u. Dodajmy, że wrocławianie już z nowym logo szykują się do kolejnego meczu w Ekstraklasie. W piątek podejmą Jagiellonię Białystok. Początek spotkania o dwudziestej trzydzieści. Przygotowania do Mistrzostw Świata u Gaworskiego wyglądały początkowo jak zwykle. Trenował w kraju, startował w Pucharze Świata. Wszystko zmieniło się na finiszu treningów. Szybko wyleciał do Azji, by trenować z Chińczykami, czyli najlepszymi z najlepszych.
Mieliśmy tą możliwość, że mogliśmy zobaczyć, jak, jak to wygląda od kuchni w, w stronie, po stronie Chin, prawda? No, wszyscy podchodzą tam profesjonalnie, w stu procentach, dają z siebie wszystko i praca, praca, jeszcze raz praca i to u nich daje ten efekt końcowy, który przekłada się na ich listy kwalifikacyjne do kwalifikacji czy to olimpijskiej, czy to Pucharu Świata.
Gaworski przekonał się, jak wygląda praca za Wielkim Murem. Tam liczy się tylko efekt końcowy, do którego prowadzi poświęcenie się w pełni swojej pracy I pasji. Także dotyczy to niepełnosprawnej grupy szermierzy.
W ośrodku po prostu non-stop, dwa razy dziennie co najmniej mają treningi i to są po prostu, tak brzydko powiem, sportowe maszyny do trenowania i, i opierają się tylko na treningu, nic więcej nie robią, więc ich głównym zajęciem jest trening szermierczy.
Wrocławianin po treningach w Chinach poleciał do Korei Południowej na mistrzostwa świata. Zawody nie przebiegły po jego myśli i nie zdobył medalu. Stracił też sporo punktów w kwalifikacjach do Igrzysk Paraolimpijskich.
Trzeba było mieć bardzo, bardzo, bardzo dużo siły i gdzieś tych sił w tym końcowym efekcie zabrakło, aczkolwiek no spróbowałem, spróbowałem, walczyłem do samego końca. No sport jest taki, że raz człowiekowi idzie, raz nie. Nie mogę teraz sobie niczego zarzucić. Próbowałem, walczyłem do samego końca. Wyszło jak wyszło, dalej jestem w grze, dalej walczę o kwalifikacje olimpijskie do Tokio, więc uważam, że, że ten pobyt mój w, i w Chinach, i w Korei w pewnym momencie zaprocentuje.
Zawodnik oczywiście nie składa broni i już szykuje się do kolejnego startu. W kolejnym miesiącu czeka go bliższy wyjazd, tym razem Puchar Świata zawita do Holandii.
Muszę się przygotować do kolejnego turnieju Pucharu Świata, który już w połowie listopada będziemy mieli turniej w Amsterdamie, też liczony do kwalifikacji paraolimpijskiej, więc no nie można nawet na chwilę odpuścić, trzeba podtrzymać tą formę i próbować dalej walczyć.
Jacek Gaworski jest srebrnym medalistą Igrzysk Paralimpijskich w drużynie z Rio de Janeiro. Jego celem jest start w kolejnych igrzyskach i walka o kolejne medale.